Jesteśmy we wrocławskim klubie Anima. Ze mną L.U.C, witam.
Cześć, dzień dobry.
L.U.C, na początek chciałam Cię zapytać o pierwszy przegląd muzyczny Rym w Rym, który organizowany był przez wrocławski klub Anima i którego Ty byłeś jurorem. Chciałabym, abyś podsumował to, co działo się na naszej scenie i chciałabym, żebyś powiedział mi o poziomie uczestników.
Hip-hop w ogóle, polskie podziemie, ono od lat ma dosyć wysoki poziom i ten czas, kiedy ono się rozwija, to przecież już właściwie prawie 25 lat, to czas, kiedy rzeczywiście potrafi ten gatunek wykształcić wielu bardzo zdolnych rymotechników, więc jakby spodziewaliśmy się, że może być nieźle, ale rzeczywiście było chyba nawet jeszcze lepiej niż sobie zakładaliśmy. 50 zgłoszeń, wiele na bardzo dobrym poziomie, a już sam finał, no to faktycznie kilka było takich osób, nad którymi się mocno tutaj musieliśmy gimnastykować co do decyzji o zwycięzcy.
Słuchaj, powiedz mi od razu, jak wrażenia po koncercie w naszym klubie?
My gramy troszkę inne koncerty, tak z reguły, bo gramy głównie po klubach, więc jakby no mieszana publika, na pewno też graliśmy z Lukiem, który też trafia do otwartej publiki, powiedzmy to, ale my też zaczynamy docierać coraz szerzej z naszą muzyką, więc jakby to się zazębiać gdzieś tam zaczyna. Nagłośnienie było super, publiczność też przekonała się do nas gdzieś tam po chwili, więc było fajnie.
A czy miałbyś taką jedną podstawową radę dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z rapem?
Pisać, nawijać, dżemować, składać wersy do bitów i tyle, po prostu.
Czyli podstawa to jest ciężka praca.
Ciężka praca i zajawka, wiesz, po prostu zajawka, miłość do tego. Jeśli ktoś to kocha, wiesz, sam konkurs oczywiście można sobie samemu strzelić w kolano, że już właściwie wszelkiego rodzaju konkursy w rapie, w hip-hopie, w nawijkach w ogóle są trochę bez sensu, chociaż sam jestem inicjatorem też trochę tego wydarzenia, ale mam też ogromną świadomość tego, że tutaj nie chodzi o to właśnie, kto jest jakoś tam najlepszy, dlatego że nie do końca można tu najlepszego wyłonić. I sam ten element tego, że przyznaliśmy aż 3 nagrody wyróżnienia, podzieliliśmy tą kasę, żeby najwięcej osób móc jeszcze wyróżnić. Pomysł był taki, żeby w ogóle tak to rozbić, żeby wszyscy dostali po kurczę chociaż jakąś kwotę godną. Zmierzam do tego, że piękno hip-hopu, czy też w ogóle samego rymowania, no to hip-hop jest tu największą siłą, polega na tym, że właściwie nie ma najlepszych. Można oceniać najlepszych przez te krzyki, okrzyki na konkursach, na battle, na różnych bitwach, ale najpiękniejsze jest to, że każdy ma jakiś swój pomysł, jakieś składanie słów, jakiś tok myśli, jakąś ekspresję. Czasami są to rzeczy dosyć podobne, czasami widać, że ktoś czerpie jakąś inspirację z czegoś.
To jeszcze cię na sam koniec zapytam o wrocławski klub Anima. Jesteś tutaj drugi raz i chciałam zapytać, czy miło ci się do nas wraca.
Wielka radość, że są takie miejsca, które chcą takie inicjatywy podejmować, żebyśmy zaczynali, nie, jakby domy kultury były raczej zamknięte na hip-hop, to była rzadkość. O konkursie to w ogóle zapomnij, ale że w ogóle koncert czasem chcieli zorganizować. To wielka radość, no. Bardzo dziękuję za tą współpracę i za to, że razem mogliśmy komuś coś dać i wesprzeć i w ogóle korzystać, powiedzmy, potencjał, który jest tutaj do tego, żeby po prostu podać dalej dobrą energię. Mam nadzieję, że będziemy dalej działać.
Znów mróz, nadchodzi wiosna, jo! Bo nawet świat Pory roku, że chodzą w chuj, wszystko ma swój.